Przepiękny rzepak, bardzo duża miąższość tego łanu. Tych łuszczyn jest naprawdę bardzo dużo. Nie dość, że ich jest dużo, to są jeszcze bardzo grube. Tu plon, jaki przewidujemy, naprawdę to będzie w granicach pięciu, a nawet sześciu ton. To jest w tym roku naprawdę realne. Aby te łuszczyny tak wyglądały, aby ten rzepak wydał nam naprawdę satysfakcjonujący plon, musimy zacząć od samego początku, czyli od porządnej, dobrej ochrony herbicydowej. Na tym polu zastosowaliśmy technologię typowo doglebową, czyli skupiliśmy się na zwalczaniu chwastów w tym rzepaku bezpośrednio po siewie. Spójrzcie niżej, jak wygląda w tej chwili łan tego rzepaku. Jeżeli popatrzymy na sam dół, widać, że dalej mamy praktycznie gołe pole. Pojawia się miejscami fiołek, ale taki, który powschodził nam bardzo późno. Natomiast generalnie to pole jest naprawdę bardzo, bardzo czyste. Na tym polu były zastosowane trzy substancje aktywne, trzy preparaty, czyli po pierwsze był to metazachlor, czyli preparat mezzo. Po drugie chlomazon, bez którego nie da się zwalczać przytuli bezpośrednio po, po posiewie rzepaku. Tu zastosowaliśmy preparat Boa i Efector. Kolejna substancja to napropamid, czyli preparat Baristo. Otóż te trzy substancje aktywne zupełnie inaczej zachowują się w profilu glebowym. Jeżeli mówimy o metazachlorze, to metazachlor jest bardzo mobilny w glebie. On nam się będzie bardzo szybko przemieszczał, jeżeli będą, spadną opady deszczu po wykonaniu zabiegu. On się może nam przemieścić do, na głębokość około ośmiu, nawet dziesięciu centymetrów. W przypadku chlomazonu on jest mniej mobilny i po opadach deszczu on się będzie nam przemieszczał na głębokość około pięciu centymetrów. Napropamid natomiast to substancja, która ma bardzo małą mobilność w glebie, czyli niezależnie od tego, czy będzie padał deszcz, czy będzie świeciło słońce, on będzie nam się stabilizował w takiej wierzchniej warstwie gleby około dwóch do trzech centymetrów. Te trzy substancje aktywne i to rozmieszczenie na różnych głębokościach profilu glebowego będą powodowały, że to rozwiązanie będzie naprawdę bardzo takie stabilne w działaniu i mniej uzależnione od przebiegu pogody. Powszechną wiedzą jest, że w przypadku rozwiązań doglebowych one są bardziej skuteczne, jeżeli jest więcej wilgoci. W przypadku suszy ich skuteczność spada. Zastosowanie w tej kombinacji metazachloru, chlomazonu, a zwłaszcza baristo, czyli napropamidu, gwarantuje nam to, tą wysoką i stabilną skuteczność. Dodatkowo baristo to preparat, który podnosi nam skuteczność na takie trudne chwasty, jak chociażby bodziszek, który staje się coraz większym problemem w rzepaku. Baristo ma jeszcze jedną bardzo ważną cechę. Napropamid, który jest w preparacie baristo, On nam także ogranicza bank nasion chwastów jednoliściennych, czyli stosując w kombinacji doglebowej preparat Baristo, po pierwsze samosiewy zbóż będą nam wschodziły nieco później i bardziej równomiernie, po drugie będziemy mieć znacznie mniej chwastów jednoliściennych, takich jak chociażby miotła zbożowa, stokłosy, życice. Będzie po prostu te chwasty znacznie łatwiej zwalczyć w roślinach następczych. Także będzie mniej i łatwiej będzie zwalczyć wyczyńca zarówno w rzepaku, ale także w pszenicy. Stosując baristo możemy po prostu bardzo mocno ograniczyć populację nasion i jednocześnie łatwiej i taniej zwalczać chwasty uciążliwe jednoliścienne w roślinach następczych. Ten rzepak jest naprawdę bardzo czysty, ale to, na co warto zwrócić uwagę, to też fakt, że te rośliny są bardzo zdrowe, bardzo silny, silny palowy system korzeniowy. On pozwolił temu rzepakowi przetrwać tą suszę. Zobaczcie, że na głębokości tych dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów jest bardzo, bardzo sucho. Jeżeli tutaj byśmy chcieli te rośliny przekroić, to widać, że bardzo ciężko się kroją, natomiast one są naprawdę zdrowe, białe, bez porażenia przez choroby grzybowe, w tym głównie suchą zgniznę kapustnych. Na, tych, na tym polu zastosowaliśmy w kombinacji preparat Mepik i to właśnie ten Mepik był odpowiedzialny za tak silny rozwój systemu korzeniowego. Dołożyliśmy oczywiście odpowiednią kombinację triazol, triazoli, tak aby ten rzepak wyglądał tak jak tu na tym polu, czyli bardzo dużo zielonych, zdrowych, pięknych łodyg, bardzo twardych, trudnych wręcz do, do przekrojenia, jak chociażby ta.